Witam bardzo serdecznie wszystkie osoby spod znaku ryb w horoskopie na marzec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Moje drogie ryby, jeżeli ktoś z Was jest nową osobą na moim kanale, to serdecznie Was witam i zachęcam do subskrypcji mojego kanału, abyś był, była ze wszystkim na bieżąco i abyś nie przegapił, nie przegapiła horoskopów na kolejne miesiące. Pamiętajcie, moi mili, horoskop, który ja dla Was tutaj przedstawiam, jest horoskopem ogólnym i nie z każdym wszystko będzie musiało rezonować. Jeżeli ktoś z Was potrzebuje porady indywidualnej, to zapraszam do kontaktu. Mail kontaktowy do mnie znajdziecie w opisie tego filmu. A teraz już nie przedłużamy, tylko zaczynamy. Moje drogie ryby, oczywiście mm, marzec jest waszym miesiącem, większość z was ma w tym czasie urodziny, także ja życzę wam wszystkiego najlepszego, wszystkiego co najpiękniejsze, wszystkiego co najwspanialsze i spełnienia waszych dobrych marzeń, aby się wam przez ten rok dobrze wiodło. A teraz tak, sprawdzimy sobie kartami Tarota wszystkie sfery życia, jakie są tylko możliwe w tym miesiącu, także oglądajcie horoskop, moje drogie ryby, do samego końca. Patrzymy, ryby i marzec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Popatrzmy, cóż tutaj dla osób urodzonych spod znaku ryb szykuje los. Patrzymy. Pierwsza karta będzie opisywała waszą aktualną energię, wasz aktualny stan, w jakim się znajdujecie. Następna karta będzie kartą mówiącą o finansach. Kolejna karta powie nam o relacjach międzyludzkich oraz o komunikacji w tym miesiącu. Następnie sprawdzimy sobie dom i rodzinę. Kolejna karta, która będzie nas tutaj informować o potomstwie oraz o przyjemnościach w tym miesiącu, które mogą Was czekać. Następna karta powie o zdrowiu. Kolejna karta zwróci uwagę na związki, ale także na sprawy formalne i oficjalne. Następnie sprawdzimy sobie niebezpieczeństwa w tym miesiącu, na co należy tutaj uważać. Kolejna karta powie nam o podróżach, o zagranicy, a także o edukacji. Następnie będzie tutaj kariera oraz działania zawodowe.
Karta numer jedenaście powie nam o naszych przyjaciołach, o naszych sprzymierzeńcach, o tych osobach, które być może nam pomogą lub nie. I ostatnia karta powie nam o tym, co jest nam w tym miesiącu narzucone przez los. I moje drogie ryby, zacznijmy omawiać horoskop. Jeżeli chodzi o waszą aktualną energię, to jesteście w karcie trzech, w karcie dziesięciu denarów. Zdecydowanie w tym miesiącu skupiacie się na domu, na rodzinie, na bezpieczeństwie, ale również na sprawach związanych z finansami rodzinnymi. Nie zdziwiłoby mnie, jeżeli tutaj w tym miesiącu byłybyście bardzo mocno i bardzo intensywnie zainteresowane jakimiś sprawami związanymi ze spadkiem, gdyż to również się tutaj pokazuje, gdyż tutaj się tutaj odbija, tak? Pieniądz w pieniądzu, materia w materii, tutaj jest wasz stan obecny, tutaj są sprawy oficjalne. Bardzo możliwe, że otrzymacie w tym miesiącu jakieś większe bądź mniejsze pieniądze, bądź też ktoś z rodziny coś tutaj na was przypisze. Jeżeli chodzi o sprawy finansowe, mamy tutaj pokazaną kartę Króla Mieczy. Zdecydowanie będziecie skupiać się tutaj na oficjalnych sprawach, jeżeli chodzi o finanse. Co mam na myśli mówiąc oficjalne sprawy? Urzędy, załatwianie spraw administracyjno-urzędowych, oficjalnych, związanych z finansami. Bardzo mocno się to tutaj rysuje. Ale też jest tutaj pokazane to, że jeżeli liczycie w tym miesiącu, drogie ryby, na jakieś pieniądze z urzędu, no to te pieniążki, y, oczywiście otrzymacie. Jeżeli chodzi o relacje międzyludzkie i o komunikację, ja mam tutaj pokazane, że będzie przy was jakaś charakterna kobieta. Musicie uważać na to, aby się z nią nie pokłócić. To jest bliska wam osoba, może być jakąś waszą znajomą, przyjaciółką bądź osobą w pracy. Zdecydowanie karty Tarota pokazują tutaj to, że taka osoba może was w tym miesiącu bardzo mocno zdenerwować i możecie wejść w nią w, w jakiś konflikt.
Samotne na pewno nie będziecie, będą tutaj jakieś spotkania towarzyskie, ale musicie uważać na to, abyście kogoś słownie nie uraziły, moje drogie ryby, gdyż prawdopodobnie źle się to skończy. Jeżeli chodzi o dom i o rodzinę, jest tutaj pokazane to, że będzie bezpiecznie, harmonijnie i spokojnie i to się tutaj yy, z tą pierwszą kartą nam zgadza. Zdecydowanie karty Tarota pokazują nam tutaj to, że wy będziecie chciały się z kimś pogodzić. Jeżeli jesteście z kimś z rodziny skłóceni, no to zdecydowanie jest tutaj pokazane w tym miesiącu pogodzenie i uspokojenie sytuacji. Także jak najbardziej, moi drodzy, powinniście być z tego powodu zadowoleni. Również mam tutaj pokazane to, że możecie z kimś podpisać właśnie po raz kolejny z rodziny jakąś umowę. Jest tutaj jakaś współpraca, chodzi tutaj o pieniądze. Także jeżeli chodzi o rodzinę, to będzie dobrze. W sferze tutaj hmm, przyjemności, a także jeżeli macie potomstwo, no to tak, moi drodzy, co może być dla was przyjemnością? Przyjemnością dla was może być jakaś bliższa bądź dalsza podróż w tym miesiącu. Macie szansę się gdzieś tutaj przemieścić i nie sami, tylko z rodziną, z bliską wam osobą bądź też z przyjacielem. Jeżeli chodzi tutaj o potomstwo, o dzieci, no to karty Tarota pokazują mi to, że będzie dobrze, harmonijnie. Po raz kolejny jest tutaj pokazana energia pogodzenia i odejścia od problemów. Jeżeli masz dziecko, no to będzie się to dziecko gdzieś tutaj przemieszczać. Jeżeli jest to dorosłe dziecko, to prawdopodobnie do ciebie tutaj przyjedzie. Ewentualnie ty pojedziesz do niego. Następnie, moi drodzy, zwróćmy uwagę tutaj na zdrowie. A w zdrowiu mamy kartę y, Króla Buław i bardzo dobrze, nic tylko się cieszyć, że akurat ta karta jest tutaj przy was, dlatego że ta karta jest bardzo dobra i ta karta mówi o bardzo dobrych y, i przyjemnych sytuacjach w zdrowiu, iż jest to karta uzdrowienia i regeneracji. Także jeżeli miałeś, miałaś jakiś problem zdrowotny, droga rybo, to ja mam tutaj pokazane, że jak najbardziej zdecydowanie poradzisz sobie z tym problemem i jest tutaj możliwość wyzdrowienia, uzdrowienia i regeneracji zdrowotnej, poprawy zdrowia. Aczkolwiek co niektóre ryby, yy, które mają problemy zdrowotne, to muszą zwrócić uwagę na biodra i na nogi, gdyż to tutaj się pokazuje, ale tak poza tym jest bardzo pozytywna i bezpieczna Energia przy was. Cóż dalej? Dalej, moi drodzy, mamy związki i sprawy formalne. Karta dziewięciu denarów. Jeżeli chodzi o sprawy formalne, to cudownie i fantastycznie, gdyż spójrzcie. Tak jak wcześniej zostało powiedziane, wy w tym miesiącu otrzymacie jakieś pieniądze. Mogą to być pieniądze z urzędu, mogą to być pieniądze związane z na przykład jakimiś tutaj sprawami mm, rodowymi, jak wcześniej zostało powiedziane, i ten urząd jest tutaj bardzo mocno zarysowany. Także bardzo dobrze w urzędzie, bardzo dobrze w sprawach formalnych, bo w nich sobie wszystko pięknie pozałatwiacie i otrzymacie pieniądze. Będą przy was już w tym miesiącu, w marcu pieniądze. Natomiast jeżeli chodzi o miłość, o uczucia, no to każdy sobie rzepkę skrobie. Osoby w związkach będą czuły się tutaj raczej samotne, wyizolowane, z dala od swojego partnera. Ryby, które mm, szukają tutaj miłości, szukają partnera, nie widzę znalezienia partnera, nie widzę znalezienia miłości. Ale to dlatego, że wam po prostu w pewnym stopniu jest dobrze tak jak jest i boicie się, że jeżeli ktoś nowy pojawiłby się w tym miesiącu w waszym życiu, to po prostu zaburzyłby pewnego rodzaju strukturę, która jest w tym waszym życiu i tego się boicie. Musicie się bardziej otworzyć na miłość, gdyż ja nowej miłości po prostu tutaj przy was nie widzę. Cóż dalej, moi drodzy. Teraz mamy niebezpieczeństwa, na co tutaj powinniśmy zwrócić uwagę, tak? No jeżeli chodzi o te niebezpieczeństwa, to tak naprawdę nic strasznego to ja tutaj nie widzę, także o to to się, moi mili, bać nie musicie. Hmm, powiem wam tak. Niebezpieczeństwo może być tutaj jedynie związane z rozpoczynaniem czegoś nowego. Ewentualnie niebezpieczeństwo w tym miesiącu może być związane z jakimś młodszym mężczyzną, dzieckiem, wnukiem bądź inną młodą osobą, chrześniakiem w waszym otoczeniu. Jest to młody blondyn. I mam pokazane, że będzie tutaj jakieś niebezpieczeństwo albo związane z nim, albo też jemu grozi jakieś niebezpieczeństwo. Młody mężczyzna bliski tobie, blondyn się tutaj pokazuje. Może być blondyn z kręconymi włosami, ale nie musi. Większych niebezpieczeństw nie ma, bo tutaj w zdrowiu jest naprawdę dobrze, jest regeneracja.
Zobaczmy, moi mili, dalej. Cóż tutaj dalej mamy? Dalej mamy pokazane podróże za granicę oraz edukację i egzaminy tutaj. Jeżeli chodzi o edukację i o egzaminy, to powinny być one zdane pozytywnie dla osób spod znaku ryb, ale to dlatego, że będzie wsparcie kogoś z zewnątrz, ktoś wam bardzo pomoże, nie wiem, na egzaminie ktoś da wam ściągnąć, czy też nawet egzaminator wam pomoże. Jest tutaj pokazany zdany egzamin, dobra edukacja, ale poprzez czyjąś pomoc dla osób spod znaku ryb. Natomiast jeżeli chodzi o podróże i o zagranicę, no to raczej tutaj podróży nie mam dalszych przy was pokazanych, moi mili. Natomiast widzę kontakt z osobami, które mieszkają za granicą, ewentualnie które są daleko od was, na przykład y, granica województwa też tutaj się pokazuje, na przykład wy mieszkacie gdzieś y, na górze mapy, a ktoś mieszka na dole, tak? Albo wy mieszkacie w Polsce, a ktoś w Niemczech. Będziecie się kontaktować, ale ja tutaj nie widzę raczej kontaktu na żywo, raczej widzę kontaktowanie się zdalne. Także tak to jest, moi kochani, tutaj przedstawione. A teraz spójrzmy na karierę i na działania zawodowe. Mamy tutaj kartę arcykapłana. No, powiem wam tak. Będzie bezpiecznie, będzie harmonijnie i będzie tutaj stabilnie. Przede wszystkim stabilnie. Jeżeli pracujesz, droga rybo, nadal będziesz pracować w swojej pracy, ale musisz zwrócić uwagę na szefostwo, na szefa, gdyż może mieć do ciebie jakieś pretensje i warto, abyś na to zwróciła uwagę, droga rybo. Również mam tutaj pokazane to, że będą jakieś szkolenia bądź też doszkolenia. Także jeżeli, droga rybko, na to liczysz, no to coś takiego tutaj przy tobie się jak najbardziej w kartach Tarota pokazuje. Jeżeli jesteś osobą szukającą pracy, no to pracę znajdziesz. Pracę bezpieczną, stabilną i pracę przede wszystkim, wyobraź sobie, związaną z twoim wykształceniem bądź też z twoim doświadczeniem. Czyli na przykład jeżeli skończyłaś jakąś szkołę, no to będzie ta praca związana właśnie z zawodem, który jest związany z zakończoną szkołą, skończoną szkołą, tak?
Ogólnie dobry miesiąc, jeżeli chodzi o sferę zawodową, gdyż inne karty też są tutaj pozytywne, pieniądze przy was będą i wy też przejmujecie inicjatywę nad sferą zawodową, no a to jest chyba dość ważne dla was. Jeżeli chodzi o wpływ ludzi na wasze życie, o waszych przyjaciół i o sprzymierzeńców, mamy kartę ośmiu kielichów. No słuchajcie, rozczarujecie się. Rozczarujecie się jakimś przyjacielem, rozczarujecie się jakąś przyjaciółką i prawdopodobnie będzie to kobieta i będzie to albo blondynka, albo kobieta ruda. Taką kobietą, szczupłą blondynką bądź rudą się rozczarujecie, z którą się przyjaźnicie bądź kolegujecie. Jest tutaj pokazane to, że osoba, która miała być wam przyjacielem, miała wam pomóc, miała wam doradzić, miała wam sprzyjać, miała mieć ważny wpływ na wasze życie, to się od was odwraca i odchodzi sobie hen daleko. I wy po prostu czujecie się tutaj zostawione same na pastwę losu. Czyli niestety, pomimo wszystko, na przyjacielach i na sprzymierzeńcach rybki mogą się tutaj zawieść. Ktoś się odwróci. Na przykład jeżeli zobaczy, że ty masz jakieś kłopoty, bądź też ta osoba sama będzie miała jakieś kłopoty, to ona tutaj nie zawaha się. Po prostu szybciutko sobie odejdzie. Jakoś szczególnie mocno się tutaj wami przejmować stety bądź niestety ta osoba nie będzie. Ja wiem, że to jest przykre, że to brzmi w tym momencie może dość brutalnie, ale karty tarota to pokazują. A jeżeli chodzi o sytuacje yy, narzucone wam przez los, jest tutaj karta siły. Będą na waszej drodze stawały jakieś problemy, moje drogie ryby, jakieś przeciwności losu, ale wy sobie z nimi świetnie tutaj poradzicie. To jest przede wszystkim pokazane. Świetnie sobie z nimi poradzicie, chwycicie byka za rogi i wszystko to, co złe, wszystko to, co negatywne, od was po prostu odejdzie. No i to jest fantastyczna i wspaniała wiadomość, z której na pewno bardzo powinnyście się tutaj ucieszyć. Przeciwności losu będą w waszym życiu, ale wy sobie z nimi doskonale poradzicie. Jedynie radą dla was tutaj jest to, abyście kierowały się swoją intuicją, a nie siłą fizyczną. Serce, intuicja, czystość intencji sprawi to, że wszystkie problemy zostaną w tym miesiącu przez ciebie w twoim życiu pokonane.
Dobrze, moja droga rybo, dziękuję Ci ślicznie za obejrzenie tego horoskopu. Jeżeli on się Tobie podobał, to proszę, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał oraz zostaw serduszko w komentarzu, jeżeli dotrwałaś do końca filmu, abym wiedział, kto ogląda horoskopy do samego końca. Ślicznie Wam dziękuję za to, że jesteście. W razie potrzeby zapraszam do kontaktu prywatnego, a ja życzę Wam w tym miesiącu samych cudowności. Trzymajcie się, pa pa.